Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft jeden kropka osiem moda, który się nazywa JourneyMap i dodaje nam mapę, dzięki której już się nigdy nie zgubimy w naszym świecie. No i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać moda z internetu. Zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie w w w kropka ania p g kropka p l znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft albo według kategorii, albo alfabetycznie i po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na w w w kropka ania p g kropka p l, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i JourneyMap pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę zjeżdżamy troszkę w dół i mamy tutaj opis krótki. Tutaj jest jeszcze link do strony oficjalnej tego człowieka, który zrobił tę mapę, czyli do techbrew. No a nas interesuje zakładka Files, żeby pobrać plik. No i po kliknięciu na tę zakładkę przeniesiemy się na taką stronę. No i tutaj mamy na wersję jeden osiem już mamy trzy pliki. Oczywiście pobieramy zawsze najnowszy, a najlepiej jak już będzie taki z zieloną R-ką. No na razie nie ma, na razie jest to wersja beta, także pobieramy po prostu najnowszą. Czyli klikamy tutaj i stąd pobieramy. Jak, jak będą następne, to oczywiście pobieramy najnowszą. Także w tym momencie klikamy tu i stąd pobieramy. Ok, jak mamy pobrane, możemy zainstalować. No i do zainstalowania tego moda, oprócz tego pliku, który pobraliśmy, są nam jeszcze potrzebne minimum Launcher Minecraft i Forge na wersję jeden osiem, ale taki z końcówką minimum tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt osiem. Jeżeli nie macie jeszcze zainstalowanego Forge'a na wersję jeden osiem, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne Tuty pięćset sześćdziesiąt jeden. A jeżeli macie wersję non premium i nie macie launchera, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne Tuty sześćset trzydzieści sześć. Potem wrócicie do filmiku pięćset sześćdziesiąt jeden i zainstalujcie Forge'a na wersję jeden osiem. I uwaga, w filmiku pięćset sześćdziesiąt jeden ja instaluję Forge'a z końcówką tysiąc dwieście czterdzieści pięć, ale wy pobierzcie i zainstalujcie, tak samo jak pokazuję w filmiku, wersję z końcówką minimum tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt osiem.
Ok, co robimy, żeby zainstalować? Otóż wchodzimy do folderu procent app data procent przez roaming, wchodzimy, y, znajdujemy folder kropka minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersję jeden osiem z końcówką minimum tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt osiem i ten folder kropka minecraft sobie kopiujemy gdzieś, żeby mieć do czego wrócić, gdyby się okazało, że yy, się crashuje, albo coś nie gra, albo coś takiego, żebyście mieli do czego wrócić właśnie, yy, żebyście nie stracili swoich światów. Ok, jak mamy skopiowane, no to instalujemy. No i co robimy? Wchodzimy do folderu kropka minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy nasz pobrany plik do folderu mods. I uwaga, uwaga, ja mam tutaj na przykład Optifine'a. Optifine nie współgra z tym właśnie Forge'em, który jest potrzebny do tego, żeby is-, żeby działała ta mapa. Zatem niestety Optifine'a trzeba się pozbyć, jeżeli się chce mieć tę mapę. Ok. Pamiętajcie o tym, że ten Optifine z tym Forge'em właśnie nie współgra. Ok, znaczy ten, jakikolwiek w sumie Optifine z tym Forge'em nie współgra. Zamykamy, jest zainstalowane. Wchodzimy do Minecrafta, uruchamiamy launcher i czekamy, aż się uruchomi. No i tak jak wspomniałam, mam wybrany profil z Forge'em z końcówką tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt osiem. Klikam play i czekam, aż się uruchomi gra. No i jeszcze moment. Jest czarny ekran, o, już jest logo Mojanga i teraz już tak fajnie Forge pokazuje, że pracuje, bo tutaj zawsze czekaliśmy i nie wiedzieliśmy, co się dzieje i tak dalej, a teraz już widać, że Forge kombinuje, co tutaj zrobić, żeby wszystko było dobrze. Jeżeli Forge może kombinować. Ok. Jest już uruchomiony, strona startowa, zatem klikamy moc. No i tutaj po zjechaniu mamy Journey Map. Jest Journey Map. Ok, gotowe. Ja jeszcze wejdę w opcje, ponieważ mam moda, który się nazywa Better P V P, więc muszę tutaj kliknąć, ponieważ on pokazuje minimapę. No a jako że JourneyMap to też jest minimapa, zatem tę z Better P V P sobie wyłączę, czyli minimap off. Gotowe, gotowe i wchodzę w tryb jednoosobowy i gram w wybranym świecie. Także teraz już nam minimapa z Better P V P nie będzie przeszkadzała.
I mamy tutaj, widzicie, w prawym górnym rogu okrągła minimapa właśnie z JourneyMap. I tak jak wspomniałam, mod jest w, w fazie beta, zatem widzieliście przed chwileczką tutaj taki mm, biały pas. To właśnie jest wynik tego, że to jest jeszcze beta. Także może się coś właśnie takiego dziać. Ale jeżeli chodzi o mm, funkcję mapy, to jest wszystko ok. Także jeżeli nie chcecie mieć czegoś takiego, no to po prostu poczekajcie, aż mapa będzie w fazie R, czyli release. Ok, jak już mamy tę mapę, no to jak wejdziemy w okno czatu, aha, to nam tutaj pokazuje, ale nie widać. To czekajcie, troszeczkę tutaj coś napiszemy. Czat, o, jest tutaj. JourneyMap, press J. Ok, czyli musimy nadusić J, żeby nam się pokazało wszystko, co dotyczy JourneyMap. Kliknęliśmy J i tutaj jak sobie pojedziemy w górę, w dół, to mamy właśnie różne opcje. No i tutaj jest minimapa, więc możemy sobie, jeżeli tutaj włączymy, wyłączymy to, to nie będzie minimapy. Jeżeli zamkniemy close, to jest mm, duża mapa. Ej, widzicie, teraz nie ma, więc wchodzimy z powrotem w J i w opcje, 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 tu są opcje. No i enable, czyli teraz już nam się pokaże i jest, ok. J klikamy i tutaj właśnie są opcje, no co ma nam pokazywać i tak dalej, niech nam wszystko pokazuje. Jak ma pokazywać nasze koordynaty w ten sposób, tu sobie można zmieniać coś tam, X, Y, Z tylko zostawić, albo X, Z tylko zostawić, albo tak jak było na początku. Tutaj pozycja mapy, czyli top right, czyli właśnie tutaj prawy górny róg, albo prawy dolny róg, bottom, dolny lewy róg i dolny, górny lewy róg i tutaj na górze w, na środku i na środku i top right, czyli tu. Ok, czyli jest dobrze. Może być okrągła tak jak była, albo kwadratowa, albo prostokątna. O, zróbmy sobie prostokątną, zobaczymy, co to nam da. Tutaj jeszcze jakieś są size, czyli wielkość dwadzieścia. Sobie zróbmy dwadzieścia, to pewnie będzie malutka. Ok, tutaj mamy, tu nie wiem, co to jest.
Jakby druga mapa, nie wiem, full screen map, czyli ta duża, y, pokazuj też nam wszystko, co jest możliwe do pokazania. Y, tutaj możemy zaznaczyć, że y, w sieci będzie dostępna mapa. Ok, zaznaczmy sobie. No i tutaj jest mm, web server kropka com osiem zero osiem zero, to trzeba zapamiętać i to będzie adres localhost osiem zero osiem zero. Dobrze, co tutaj dalej? Mamy waypoints. Pozwalaj na menadżera waypoint i, i, i twórz deadpointy, czyli po śmierci nam pokaże deadpointa i jak daleko pokazuje. Nie wiem, zróbmy tysiąc, dobra, tysiąc trzydzieści niech sobie będzie. I way, waypoint beacons enable, czyli dostępne way, way, waypoint beaconsy, show distance, distance name, bla, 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 bla. Wszystko wiemy. Jakieś tutaj są jeszcze mm, inne ustawienia, także wszystko sobie przejrzyjcie. Close, zamykamy. No i tutaj mamy teraz tę mapę większą. O, jak widzicie, w przeglądarce możemy sobie to otworzyć w localhost dwukropek zero osiem zero osiem, czyli wchodzimy teraz do przeglądarki, tworzy, otwieramy sobie nową stronę, no i tutaj piszemy localhost dwukropek osiem zero osiem zero, klikamy Enter i nam się tu pokazuje właśnie ta sama mapa, którą tam widzieliśmy i Ania P G sobie tutaj stoi. Także to jest dokładnie to samo. Tu możemy sobie zmienić dzień, noc, dzień z powrotem. Tutaj jaskinie, jakbyśmy byli w jaskini. Pokaż moby, pokaż zwierzęta i tak dalej, i tak dalej. Pokaż villagerów, kratki, bez kratki i tak dalej. I tutaj jest coś, co nas interesuje, waypointy. Dodaj nowy waypoint. No i tutaj piszemy dom na przykład. I tu jeżeli chcemy sobie coś zmienić, to sobie zmieniamy, jeżeli nie, to nie. No i zasejwujemy. I zamykamy. I wychodzimy Enter. No i mamy tutaj dom. Trochę daleko od domu, ale dobra. Sobie troszeczkę odejdziemy. Jak widzicie na mapie Jest dom. Jesteśmy kawałek od domu. No i teraz wchodzimy znowu w mapę J. J i chcemy sobie tutaj zaznaczyć, gdzie jesteśmy w tej chwili, więc klikamy sobie dwa razy w to miejsce i nam się pokazuje znowu tutaj i nie wiem, wpiszmy sobie tutaj, sejwujemy i jesteśmy tutaj, tu jest dom, zatem chcielibyśmy się do domu przeteleportować, to waypoints, dom, teleport i jesteśmy przy domu. A teraz, jako że tam skończyliśmy naszą wycieczkę, no to J, idziemy do tutaj, waypoints, teleportuj nas do tutaj i możemy sobie iść dalej na przykład. Także jak widzicie, mapa działa, a ja kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki. Oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę ania p g kropka p l. No i oczywiście zobaczmy sobie, tutaj też mamy to zaznaczone na tej mapie w przeglądarce. No i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. To ja się z Wami żegnam. O, takie właśnie białe są rzeczy, bo nie ma, yy, bo to jest wersja beta. Także trzymajcie się. Pa, pa!
L L L L L L L.